Pamiętasz smak osiemdziesiątych lat, pamiętasz ty, który mocny wtedy był. Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, ale cały kit dziś nie przeszkadza mi.
Yy, o Jezu, ale przylagowało leciutko.
Kurna, dobrze w płot nie wjechałem sąsiadowi.
Przepraszam serdecznie. Mordo. Nie macie ze mną.
Co? Jak cię nie ma?
W środku jak jestem, to nikt nie kieruje. Dobra, mniejsza z tym.
<laughs>
E, dobra, my jedziemy.
Ja pierdolę, serio?
Tak, to... Aha, umi... A nie, dobra, jesteś. Znaczy, z zewnątrz jesteś, we... w środku cię nie ma. Z tym, e, my mordeczki jedziemy. E, I słyszymy się już na miejscu.
Eee!
O kur... Ja od przodu miałem kamerę i nie... E, słyszymy się już na polu.
Dobra. Ty pa, kurwa, Gienek tu siedzi!
Siema Gieniu.
Kurwa, ty, a może...
O, twój kandydat na... O kurwa, nie jedź już jednego tej jednej, co? Co?
Kurwa! Głowę ci wciągnęło w ścianę! Weź jeszcze raz tak zrób.
Andrzej. Serio?
O kurwa, chłopie, ja patrzę, a ty głowy nie masz?
Dobra. Kurwa, jestem taki najebany, nie chodzić im.
Ty czekaj.
Co?
Eee...
Dobra, wpierdalam się na wprost, uważaj.
Dobra.
Jak podskoczę, kurwa, to belki do góry pojadą.
<laughs> Ty jak podsko... Weź mordo, że zrób tak, żeby przyczepa podskoczyła idealnie koło paszowozu.
Dobra, wpierdalam się.
O ja pier... Kurwa twoja mać!
<laughs>
Jak się zląkłem, chłopie! Chyba po nogach nie przejechałeś, prawdopodobnie nic nie czuję, już mam ten... Znieczulicę, nie?
Nie szkodzi, ostatnio po, po, po bimbrze to też się tak zrobiło.
Jasna dupa, jak się zląkłem ciebie! Myślałem, że trochę dalej ode mnie po stronie soja.
Jedzie.
Jestem bardzo ciekawy, ile tej soi nam da.
Kurwa.
E, co się stało, mordeczko?
Nie zauważyłem, że sąsiad, ja tu się na niego patrzę i coś przyjebałem, patrzę jego wózek.
Ho, ho, ho. No dajcie, Panie Boże, żeby on tego nie widział, nie?
Kurwa, nie pamiętam, poczekaj, chyba... A nie dwanaście właśnie? Mamy trzymetrowy siewnik, to czwarty załącza... Nie, dobra, wyjebane, nie wiem.
<laughs> Zobacz, jaka jest szerokość opryskiwacza. Dobra, podniesim na maksa. No i dobra, tyle ile mam, tyle wysieję. Ale się zobaczę, mordo, czemu... Boże, ja się zastanawiam, co M T Z na pełnej, nie? Kurwa, przyczepę zacisło w stodole.
Nie wiem, co on zrobił.
Matko boska!
<laughs> Nie mogę do przodu pojechać.
Dobra, jadę na wóz siać, jak coś, mordo. Trzymaj się!
Ja się napiję teraz, bo...
Kurwa, wałek w boku leżą.
Ja też. Najlepiej wtedy.
Ja ze słoika najlepiej, nie? Słuchaj, w tym takiego echa nie ma, nie? Także no mówię, naprawdę polecam serdecznie.
Ja też, bo ja jeszcze w słoiku muszę. Tak wiesz, najlepiej wtedy.
Ale masz tą, ale tą kabinę masz szczelną, ci powiem, nie?
Jo, bo uszczelki są takie.
Normalnie jak w tej masce, kurwa, gazowej byś siedział.
I strzela.
Jak, astro... jak astronauta.
Mi się wydaje, że Adam jakiegoś bączura niezłego przywalił, nie?
Tak go jeszcze cofnę do tyłu trochę.
W kabinie nie idzie wytrzymać.
O, ale by było, co?
Dogniotę ci tu, do boku.
Co?
O Jezu, awaria.
Mm.
Ile masz?
Dobra, jak będę miał stówę, to mi trąbnij.
Już. Trąb, kurwa.
Dobrze, kurwa, trąbnąłeś.
No trąbię cały czas, słyszysz?
Na pewno. To nie ode mnie, to ty mi mówisz, że ja mam na przyczepie, czy wincy mi wejdzie, czy mi nie wejdzie przecież.
<laughs> Ja, ja, dla mnie jeszcze by weszło.
A gdzie ty, kurwa, do siebie jedziesz?
O kurwa!
<laughs> Się pojebał.
Już zawracam. Nie, bo ja z rozpędu muszę, patrz!
Dobra, dawaj tutaj.
Ja muszę teraz z rozpędu, żeby pod górkę tu na asfalt podjechać. Pa, zobacz, człowieku, trzydzieści gniotę ponad.
Je.
A tak to ja bym nie dał rady.
Dawaj, dawaj, bo musimy go, musimy go przepuścić.
Uciekaj, bo kurwa pełnym lecę.
<laughs>
O, zobacz, tak to ja bym nie podjechał, już bym tu stał. A tak to zobacz.
Ale coś mi kurna ostatnie noże nie tną.
Dobra, jest dobrze.
Ten tym rowerem.
Jest dobrze. Jak gdyby nie to... Przez chwilę nie... Przez chwilę nie czułem, widziałem jak wygląda.
Nasyp na niego. Kurwa, Bronek, ty zmęczyłeś się tak biegnąć?
Kurwa, mać, nie mogłem dobiegać.
Pół odcinka biegną na chuj.
Ale równo rozsypuję. O!
O! Będzie się
Oho!
Hom.
paliło zaraz. O,
O! <laughs> Ale poszedł.
Adama zaraz klapa przytrzaśnie.
Dawaj go, ładujmy.
Na razie to...
o ja!
Dawaj, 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 stój, stój, kurwa, dobre było.
Ej! Zostaw mój rower!
Zostaw mój rower.
Ja będę cofał. Będę cofał.
Ja też cofam. O, chyba jednak nie będę cofał.
Ja pierd...
Nie, nie mogę cofnąć dalej. Dobra, jednak mogę.
To rowerek cisko, bo łańcuch w nogę plątać.
Mój Jezus. Co za kiszunka. Ej, uciekaj!
A co teraz? Team.
Teraz <laughs> pij, pijmy.
Bronek <laughs> może zajebał, poszedł po łące ci popierdolił łąkę na pewno.
Pan poszedł. Kurwa.
Ile masz ubijania?
O jebie łąkę.
dwadzieścia trzy procent. Patrz, jak to chłopie idzie, patrz.
Poobijam trochę.
O ja.